Oto złote medalistki wioślarskich Mistrzostw Świata w konkurencjach nieolimpijskich. Na najwyższym stopniu podium w bułgarskim Płowdiw stanęły m.in. trzy zawodniczki Warszawskiego Towarzystwa Wioślarskiego: Agnieszka Renc, Weronika Deresz i Jacqueline Halko. Stołeczne zawodniczki startowały w czwórce podwójnej wagi lekkiej.
To jest cały rok pracy. No gdzieś po drodze się nie udało, te kwalifikacje olimpijskie, olimpiada się nie udała, no ale chociaż te Mistrzostwa Świata udało nam się wywalczyć złoto.
W finale od początku nadałyśmy tempo. Po przedbiegach, które też wygrałyśmy i miałyśmy pierwszy czas, byłyśmy uważane za liderki, też się tak czułyśmy. Niestety dochodziła oczywiście do tego presja bycia liderem, ale wydaje mi się, że jesteśmy na tyle doświadczone, że potrafiłyśmy sprostać temu zadaniu. Od początku prowadziłyśmy pewnie, nadając tempo wyścigowi, odpierając ataki Włoszek Dunek, które walczyły o kolejne medale.
Naprawdę dla mnie był najlepszy bieg w moim życiu na finał, bo razem byłyśmy, czysto pływałyśmy i bardzo fajnie jest pracować z dziewczynami, naprawdę. Mają dużo doświadczenia ode mnie, nawet dużo się uczyłam od nich i bardzo się cieszę.
Naprawdę konkurencja była bardzo duża. Pokazały zresztą swoją formę od razu w przedbiegach, bo weszły do finału z najlepszym czasem. I w finale od razu od startu do mety prowadziły, nie dały sobie tego wydrzeć.
Oprócz Renc, Deresz i Halko w składzie polskiej osady była także Magdalena Kemnic, na co dzień zawodniczka Bydgostii.
Teraz to wszystko. Widzimy się ponownie o 22:00. Do zobaczenia.